TV Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
STS Zakłady Bukmacherskie. Oficjalnym bukmacherem Ruchu Chorzów.
Po kolei. No, na pewno przyjeżdża lider, silna drużyna, która nieprzypadkowo jest na pierwszym miejscu. To, że od dłuższego czasu utrzymuje się na tej pozycji, to świadczy o tym, że jest to zespół mocny, zespół, który ma szeroką kadrę. To, że wypadło dwóch zawodników istotnych dla tej drużyny, niekoniecznie świadczy o tym, że ta drużyna będzie słabsza w sobotę. Ta drużyna straciła trochę sił w Poznaniu, ale wejdą nowi ludzie, też wypoczęci, którzy będą chcieli pokazać się z jak najlepszej strony. Natomiast no, my jesteśmy, uważam, w dobrym miejscu, w dobrym momencie. Drużyna jest skonsolidowana. Widzę w tygodniu, jak bardzo każdy chce pracować, każdy chce się doskonalić. Myślę, że zapowiada się bardzo ciekawy mecz. Będziemy chcieli, jestem przekonany, że zagramy o pełną pulę. Jaki będzie wynik tego meczu, no to pokaże boisko. Natomiast patrząc na chłopaków, no widzę, że tanio skóry nie sprzedamy i będziemy chcieli sprawić niespodziankę. No my patrzymy na naszą grę też przez pryzmat być może meczu w Warszawie, w fragmentach w meczu ze Śląskiem, ale z Termalicą, no, gdybyśmy prześledzili ilość akcji ofensywnych do defensywnych, to niekoniecznie mieliśmy mniej akcji w ofensywie niż Termalica. Być może Termalica miała więcej takich klarownych sytuacji, ale robiłem analizę tego meczu i to nie jest tak, że my tylko poświęcamy uwagę defensywie. No na pewno to są takie fazy, gdzie od tego nie odejdziemy. Najlepsze drużyny na świecie, oprócz tego, że atakują, no muszą umieć się bronić. I to też jeden z elementów gry. Jeżeli przyjeżdża zespół o określonym potencjale ofensywnym, to trudno, żebyśmy wyszli z szabelką i wojowali z nimi, ale nie wykluczamy, że to też będą fazy, gdzie my będziemy chcieli prowadzić grę. Ja będę się upierał i dołączę do tego jeszcze mecz z Wisłą Kraków, ten ostatni, tak? Czyli 5 meczów, 10 punktów, gdzie to był moment, że mogliśmy skorzystać praktycznie z wszystkich zawodników, którzy wcześniej dochodzili, którzy dochodzili do formy, którzy leczyli kontuzje. Teraz okres przygotowawczy też mieliśmy już wszystkich zawodników. No wtedy było trochę bałaganu w sensie takim, że późno przychodzili zawodnicy. Jedni byli zdrowi, inni łapali kontuzję, jak choćby. To mogę wymieniać całą armię tych zawodników, bo przecież cała obrona nam się wtedy rozsypała. Pamiętamy mecz z Zagłębiem Lubin, gdzie mieliśmy do dyspozycji trzech nominalnych obrońców. Łukasz Moneta zagrał na lewej obronie.
I jak gdyby od tego momentu było widać, że można wierzyć w to i trzeba w to wierzyć, że ta drużyna jest w stanie grać i punktować. No, na tą chwilę jest tak, nie zapeszajmy. Patrząc, tak jak mówię, wygląda to bardzo optymistycznie, ale jak zwykle boisko to wszystko będzie weryfikowało. I wierzę w to, co robimy, wierzę zawsze w ludzi, z którymi pracuję. To są młodzi ludzie, którzy, tak jak im też powtarzam często, z każdym tygodniem, z każdym miesiącem stają się lepszymi zawodnikami. Ta praca, którą wykonują, wykonali ciężką pracę. Wcześniej czy później musi procentować. U jednych widać to wcześniej, u innych ten proces jest trochę dłuższy i na pewno chciałbym, aby tych zawodników w kadrze było więcej. Nie ukrywam, że chcieliśmy pozyskać dwóch, trzech zawodników i takie były zamierzenia. No nie udało się nam to i nie możemy <laughs> z tego powodu biadolić czy spuszczać głów, tak jak powiedziałem, i robimy swoje. Zawsze walczymy i będziemy walczyć o każdy punkt i w każdym meczu. Zostawmy temat tej umowy. Ja tylko chciałbym powiedzieć jedno, że to nie jest tak, że w trakcie negocjacji nie doszliśmy do porozumienia. Porozumienie było osiągnięte, miałem złożyć podpis, natomiast pewne ustalenia zostały zmienione z jednej strony nie z mojego powodu, dlatego nie złożyłem tego podpisu. Czy ja mówię jasno? Tak jak powiedziałem, ustalenia były jednoznaczne i wystarczyło tylko złożyć podpis. Tak się nie stało, natomiast nie robię z tego powodu problemu. Co do nowego zarządu nie rozmawialiśmy na ten temat, ale nie jest to, myślę, pora i czas, gdyż nowy zarząd ma wiele ważniejszych obowiązków względem i drużyny, i klubu. Jest to czas, gdzie każdy znajduje się w nowej sytuacji. My jesteśmy skupieni na tym, co robimy i, że tak powiem, nic jak gdyby mi nie przeszkadza w tym, żeby robić to, co do tej pory robimy.